Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Ups, jesteśmy już po walce Łukasza Grubego Maćca i ze mną małżonka Grubego Ewelina. No słuchajcie, było dosyć dobrze w hali. Ja myślałem przez chwilę, że to Karolina Michalczuk wróciła bardzo szybko z Bukaresztu, bo ona zawsze tak głośno dopinguje Łukasza tuż za narożnikiem.
No dokładnie. Dzisiaj chyba przyszłam samą siebie. Dopingowałam, to było niezależnie ode mnie. Emocje wzięły górę i po prostu to było na tyle silne uczucie, że te słowa same mi się pięły do ust i po prostu ciężko było nic nie powiedzieć. No.
No takich nerwów jeszcze nie przeżyłaś jak dzisiaj, bo przecież oglądałaś praktycznie wszystkie pojedynki swojego męża, ale no, ten dzisiaj dostarczył ci mnóstwo adrenaliny.
Byłam okropna. Dokładnie, dokładnie. Już dzisiaj już adrenalina to już był po prostu taka kulminacja tego wszystkiego, jeżeli chodzi o jego walkę. Ja już się po prostu stres to już był przez cały ten tydzień. <clears throat> 2 czy 3 noce już z rzędu nie mogłam spać, także byłam niesamowicie przerażona i bałam się tak naprawdę o to wszystko, jak to wszystko się ułoży, ale ułożyło się dobrze, z czego jestem też niezmiernie zadowolona.
Co powiedziałeś Łukaszowi przed wyjazdem na halę tutaj Globus, jak to parę godzin wcześniej udał się tutaj do hali, rozstaliście się i na odchodne powiedziałaś: Łukasz, no nie masz wyboru, musisz wrócić z tym pasem do domu, bo jak nie, no to śpisz na wycieradce.
Nie, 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 nie. Nic takiego nie powiedziałam. Nie chciałam dużo mu mówić. Wiedziałam, że po prostu powiedziałam mu, że bardzo go kocham, wierzę w niego i że wierzę też w to, że wszystko będzie dobrze i poprosiłam go, żeby też dał z siebie wszystko i po prostu mi się zdaje, że chyba przy tej ostatniej walce, czy tej dzisiejszej chyba więcej było milczenia tego wszystkiego. On już wczoraj pojechał, wczoraj do hotelu do Wiktorii. Dzisiaj jeszcze tak na moment wpadł do domu, przyjechał i tak zamieniliśmy dwa słowa, powiedziałam mu, że po prostu gorąco w niego wierzę i go bardzo kocham.
Łukasz dał z siebie wszystko, no i powiedział, że tę walkę dedykuje zresztą tak jak wszystkie tobie, no i waszemu synkowi. No dzisiaj Dzień Dziecka już to podwójna taka radość i taki piękny prezent.
No tak, bo już po 12. No dokładnie, dzisiaj po 12, także Oskarek jest jeszcze na tyle mały, że jeszcze za bardzo tego nie rozumie, ale myślę, że za kilka lat doceni to, co zrobił dla niego tata.
Ewelina, dzisiaj bardzo ważne zwycięstwo i teraz już nikt nie ma wątpliwości, że ta kariera już nabierze za chwilę takiego zawrotnego tempa. Nawet gdzieś mówiło się, że Łukasz mógłby wyjechać nawet do Stanów Zjednoczonych.
I tego mu życzę. I tego ja zawsze w niego wierzyłam. To, że on mimo wszystko może gdzieś był tam niedoceniany. Ja zawsze wiedziałam, że w nim jest ogromny potencjał. I choć czasem dużo przeciwności losu, które to wszystko jakoś tak, czasem gdzieś tam się noga mu podwijała, ale to też nie jest jego wina, on zawsze dawał z siebie wszystko. No. Mi się zdaje, że to po prostu Z zewnątrz miał gorsze wsparcie, a on zawsze dawał z siebie wszystko, zawsze się przygotowywał. Ja zawsze byłam tego świadkiem, jak wstawał z samego rana, biegał, potem szedł na drugi trening, przestrzegał diety, ścisła dieta i ja też <clears throat> przygotowywałam mu te posiłki i w ogóle starałam się, żeby było wszystko dobrze i myślę, że w końcu zostanie doceniony, bo mu się to po prostu należy.
Wierzyłaś tak, jak wierzy prezes Andrzej Stachura. No nie oszukujmy się, bez tego człowieka tej kariery by nie było.
No myślę, że też tak. I bez niego, i bez Łukasza jakoś to tak wszystko musi ze sobą współgrać.
Jeszcze raz wielkie gratulacje dla Ciebie i oczywiście dla Łukasza.
Prawda? Dziękuję bardzo.